Twój ostatni wyzwanie, pobicie rekordu Guinnessa. Twoim celem było zrobienie sto pięćdziesiąt Ironmanów dzień po dniu. Dla osób, które nie wiedzą, na czym polega Ironman, trzy przecinek osiem kilometra pływania, sto osiemdziesiąt kilometrów na rowerze i czterdzieści dwa kilometry biegu. W planie było sto pięćdziesiąt, skończyłeś pełnych pięćdziesiąt sześć dni, na pięćdziesiątym siódmym doznałeś kontuzji. Wciąż to jest rekord Guinnessa. To było dla ciebie ważne, w jakim stylu to zrobisz? To nie, nie, nie było dla ciebie tylko challenge do odhaczenia?
Wiesz co, oficjalne są też takie rekordy właśnie na pięć razy jeden, dziesięć razy jeden, dwadzieścia razy jeden i trzydzieści razy jeden. I są oficjalnie i na Wikipedii, i tam federacji, już nie będę tam wymieniał jakiej.
Mhm.
I ja chciałem po prostu pobić te rekordy dla siebie, tak wiesz, żeby zrobić to szybciej, no najszybciej na świecie. Więc chciałem na pięć razy jeden, dziesięć razy jeden, po drodze mieć najlepszy czas na świecie, a po trzydziestym zwolnić, ale już też tak się wytrenowałem podczas tego wyzwania, że czasem się bardzo dobrze czułem. Warunki pozwoliły, żeby łamać dziewięć trzydzieści, to łamałem. Nie, nie pozwalały, to było tam dziesięć z kawałkiem. Czy tam gdzieś naderwałem mięsień i też się nie dało tego zrobić, więc przeszedłem naderwania, zrywanie paznokci, ale nie da rady, jak masz ból rzepki, to jest takie kłucie, że nawet nie da się iść, wiesz. Nie dało rady to zrobić, nie dałem rady zginać kolana. My ucięliśmy mi korbę, starałem się jedną nogą pedałować, ale wtedy masz taki ucisk na krocze, że tam się pojawiają kontuzje.